Wszyscy pamiętamy Polaroida. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku był liderem w branży fotograficznej. Jego obroty sięgały dwa przecinek trzy miliarda dolarów. Niecałe cztery lata później Polaroid był bankrutem. Nie dlatego, że nie dostrzegł cyfrowej rewolucji. Ówczesny prezes Gary DiCamillo zdawał sobie sprawę z tego, że nadchodzi nowa era. Problem w tym, że Polaroid był niesterowany i nie realizował wizji własnego szefa. Okazuje się bowiem, że jak pisze profesor zarządzania Olivier Sibon w książce Popełniasz koszmarny błąd, korelacja w poszczególnych działach przedsiębiorstw między alokacją budżetową w bieżącym roku i poprzednim wynosi dziewięćdziesiąt dwa procent. Firmy bywają więc dość ociężałe. Jeśli nie przezwycięży się ich inercji, może je czekać to, co stało się z Polaroidem. Właśnie dlatego tak istotne jest zintegrowanie planowania, które ogarnia wzrokiem całą firmę i wszystkie procesy, które się w niej dzieją. Właśnie tym jest Integrated Business Planning, czyli I B P. Ogólna wizja jest bardzo ważna, ale nie jest ona wystarczająca. Z drugiej strony sprawne zarządzanie bez zrozumiałych i jasno określonych celów również nie jest optymalnym sposobem prowadzenia biznesu. Pomagamy ogarnąć szerokim spojrzeniem nie tylko rynek i procesy biznesowe wewnątrz firmy, ale również wyznaczyć jej cele, których realizacja jest konieczna, jeśli firma chce się rozwijać i być konkurencyjna. Przyglądamy się planowaniu popytu, zaopatrzeniu, dystrybucji. W ramach S A P wykorzystujemy precyzyjne narzędzia, takie jak modele statystyczne, data science, machine learning. Jeśli komuś zależy na prognozowaniu opartym o dane, jest to jedno z najlepszych narzędzi dostępnych na rynku. Po wdrożeniu sprawdzamy, czy rozwiązanie spełniło wymagania, a jeśli nie, to je modyfikujemy. Z programów S A P korzystają najlepsi na rynku. Firmy korzystające z S A P odpowiadają za dziewięćdziesiąt procent światowego handlu. Możesz dołączyć do tego klubu. Skontaktuj się z nami, zaglądając do zakładki Kontakt.